Siema, dzisiaj przedstawię Ci siedem największych błędów trenerów personalnych, czyli co robią ci, co się dziwią, że nie mają klientów. Dla tych, którzy mnie znają, nazywam się Mateusz Siwiński i pomagam trenerom personalnym i właścicielom studiów treningowych pozyskiwać klientów do ich biznesu. Pierwszy największy błąd to jest to, że przekonanie, że dobry trening sprzeda się sam. To jest chyba klasyk, takie myślenie w stylu, że właśnie robię dobrą robotę, robię porządnie, przykładam się do każdego klienta, mam certyfikaty progresu podopiecznych, więc skoro robię dobrą robotę, to ludzie będą walić drzwiami i oknami. No niestety, to tak nie działa. W dzisiejszym świecie dobra usługa to jest podstawa, ale nie magnes. Kiedyś możliwe, że tak było, że dobry produkt, dobry produkt sprzedał się sam, natomiast teraz potrzeba pchnąć. Dlatego, dlatego że wyobraź sobie właśnie, jakby świetny kucharz otworzył restaurację właśnie w środku lasu i czekał, aż ludzie sami ją znajdą. No niestety, nawet najlepszy produkt potrzebuje marketingu. Możesz mieć genialne plany treningowe, genialne podejście do ludzi, genialne efekty dostarczać klientom, ale jeśli po prostu nikt o tobie nie wie, to nikt nie przyjdzie, no bo nikt nie będzie wiedział, że jesteś taką osobą, która może pomóc. Także tu jest właśnie cytat. Jeśli budujesz coś wspaniałego, ale nikt o tym nie wie, to tak jakbyś tego nie budował. Możesz sobie wydrukować to i z-, z-, przykleić na ścianie. <laughs> I teraz, dlaczego to podejście jest zgubne? Bo daje złudne poczucie, że robię wszystko jak trzeba, a kiedy nie ma efektów, zamiast zadać sobie pytanie, czy ludzie wiedzą, że istnieje, to zadajesz sobie pytanie, czy jestem wystarczająco dobrym trenerem? No i wpadasz w takie błędne koło. Błędne koło kolejnych kursów, kolejnych papierów, kolejnych metod treningowych, zamiast po prostu zacząć mówić o tym, co robisz. Pokazać swoją pracę światu. Dlatego, że bo świat nie domyśli się, że jesteś dobry. Dzisiaj ludzie nie podejmują, dzisiaj ludzie podejmują decyzje na podstawie tego, co widzą, słyszą i czują, e, czyli jak jesteś obecny, a nie jak tam, nie wiem, myślisz, że sami się domyślą, że jesteś dobrym trenerem i się, nie wiem, buntujesz, buntujesz się przeciwko i mówisz, że nie będziesz stosował marketingu, bo ludzie się sami domyślą. No nie domyślą się, no stary, to jest tak jak właśnie podałem przykład wyżej, nie? Tak jakby świetny kucharz otworzył restaurację w środku lasu i czekał, aż po prostu sami ludzie go, go znajdą tam, nie? Czyli teraz w ogóle, dlaczego warto zmienić to myślenie? Bo w momencie, kiedy zaczniesz traktować marketing tak samo poważnie jak twój trening, to zmienia się cała gra, zmieniasz zasady gry wtedy. Nie musisz robić z siebie pajaca. Wystarczy, że pokażesz efekty klientów, autentyczne, nie sztuczne, podzielisz się wiedzą w prosty sposób, pokażesz, jaki jesteś człowiekiem, nie tylko trenerem i wyjdziesz do ludzi po prostu, pokażesz się, jakim jesteś i pokażesz też, wyjdziesz po prostu na rynek i dasz się poznać ludziom. I nagle bum, ludzie zaczynają pisać, pytać, polecać, bo już nie jesteś tylko dobrym trenerem, jesteś trenerem, którego znają i któremu ufają. Drugi błąd to jest opieranie całego biznesu na poleceniach. Okej, polecenia jakby są super i to spoko, to znaczy, że robisz właśnie dobrą robotę, że masz wiedzę i tak dalej, ale jeśli to jest jedyne źródło nowych klientów, no to twoja firma stoi na bardzo chwiejnych nogach. Nie masz wpływu na to, kiedy i czy ktoś cię w ogóle poleci, a bez wpływu nie masz kontroli. Co to jest za biznes, w którym po prostu nie masz kontroli? Masz mieć system pozyskiwania klientów, a nie nadzieję, że ktoś kogoś przyprowadzi, ktoś mnie poleci i tak dalej, nie? Dlatego to właśnie odróżnia najlepiej zarabiających trenerów od tych, którzy zarabiają sobie jako tako albo ledwo wiążą koniec końca. Ci pierwsi wiedzą, że samymi poleceniami dużo nie zdziałają, a ci drudzy zamiast czekać, a ci drudzy zamiast działać czekają na zbawienie. Zbawienie, które często nie nadchodzi albo nadchodzi w postaci jednego klienta. Także Myślę, że jeśli to oglądasz, to masz dużo większe ambicje niż właśnie mieć jednego klienta na, na, na miesiąc, na trzy miesiące, żeby tak sobie nieregularnie pozyskiwać klientów. Natomiast y, to właśnie jest tak, jakbyś powiedział, że nie będę mieć profilu na social mediach, nie zrobię strony, nie zbuduję lejka, bo może ktoś gdzieś o mnie wspomni. Fajnie, ale co jeśli nie wspomni? Polecenia to jest dodatek, a nie fundament. Biznes potrzebuje stałego systemu zdobywania klientów, który działa niezależnie od humoru i pamięci innych ludzi. Bo zobacz, właśnie jeśli ty opierasz swój biznes cały na poleceniach, to jesteś uzależniony od humoru innych ludzi, od tego, czy cię będą polecali i od tego tak naprawdę yy, po prostu jesteś zależny od innych ludzi. Trzeci błąd to jest brak wiedzy marketingowej i sprzedażowej. No właśnie, większość trenerów zna anatomię, mechanikę ruchu, techniki oddechowe i tak dalej. Dosłownie, jeśli chodzi o wiedzę merytoryczną, to zna pewnie wszystko albo nawet więcej, które jest potrzebne, żeby dostarczyć efekty podopiecznym. Ale jak przychodzi do sprzedania swojej usługi, to zaczyna się jąkanie. <laughs> Zaczyna się jąkanie i nie chodzi tutaj o wciskanie. Jeśli chodzi o sprzedaż, to nie chodzi tutaj o wciskanie, ani jakieś manipulowanie klientem. Nie chcę sprzedawać, a bo to nie dla mnie. Ale sprzedaż to nie jest wciskanie komuś kitu. To jest właśnie umiejętność pokazania wartości i pomocy komuś w podjęciu decyzji. Dlatego, że ty wiesz, że jeśli on będzie się regularnie chodził z tobą na treningi, będzie regularnie się stosował do tego, co ty mu tam każesz, to odmienisz jego życie po prostu. Z biegiem czasu odmienisz jego życie. To właśnie sprzedaż to nie jest manipulacja, to jest pomoc w podjęciu komuś dobrej decyzji. To tak jakbyś miał lekarstwo na problem, z którym się ktoś męczy od miesięcy i się bał mu zaproponować je. No zobacz właśnie, rozwiązujesz konkretny problem klienta, czyli właśnie przykładowo minus dziesięć kilo, pomożesz mu to zgubić, pomożesz mu odmienić jego życie, jaką ogromną wartość wprowadzasz do jego życia. A ty się boisz mu zaproponować. To właśnie tak jakbyś miał to lekarstwo i e, na problem, który się męczy od miesięcy i bał się mu zaproponować. Marketing i sprzedaż to jest must have, to też nie jest taki dodatek. Jeśli chcesz żyć z tej pracy, a nie tylko ją kochać, to musisz wiedzieć, jak mówić o tym, co robisz, żeby inni chcieli to kupić. To nie chodzi o wciskanie, tylko chodzi o pokazanie wartości i zrozumienie potrzeb klienta, zrozumienie jego problemów i zadanie odpowiednich pytań oraz budowanie zaufania, budowanie relacji. Czwarty błąd to jest praca z każdym, kto zapłaci. Na początku oczywiście wiadomo, tak jest, trzeba brać wszystko, bo przecież rachunki same się nie zapłacą, karnet trenerski sam się nie opłaci. I okej, na starcie czasami tak jest. Natomiast jeśli ciągle tak robisz, kończysz z klientami, którzy cię męczą, którzy wysysają z tobą, z ciebie energię, nie robią postępów, nie szanują ciebie i twojego czasu i wypalają cię po prostu zawodowo. Trafiają się ludzie, którzy właśnie nie szanują ciebie, nie chcą się angażować, narzekają i wysysają z ciebie energię. I lepiej mieć pięciu idealnych klientów niż dziesięciu przypadkowych. Kiedy wiesz, dla kogo jesteś, zaczynasz przyciągać ludzi, z którymi naprawdę chcesz pracować i nagle robota przestaje być męką, a zaczyna mieć sens i zaczynasz dostarczać realne efekty swoim klientom. Dużo lepiej też się z nimi pracuje i w sumie tak naprawdę nie myślisz, że pracujesz, tylko jara cię to po prostu, nie? Jara cię ten cały proces.
Często jeśli nie weryfikujesz sobie tego, z kim działasz, trafiasz na współpracę z klientami, którzy po pierwsze nie robią progresu, bo nie stosują się do twoich rad, mają je po prostu w dupie. Po drugie, nie słuchają. Nie słuchają ciebie, nie słuchają twoich właśnie porad. Negocjują ceny, czyli właśnie jakieś cały czas są jakieś zniżki i tak dalej. I gaszą twój zapał, wysysają z ciebie energię. To jest chyba najgorsze, co może w ogóle od klienta dostać. Piąty błąd to jest brak cierpliwości i myślenie, że jeśli coś raz nie zadziała od razu, to nie działa wcale. To jeden z głównych powodów, dla których ludzie się poddają. Marketing? Nie, no działa, wrzuciłem jeden post, czy tam dwa i, i nikt się nie odezwał. Reklama? Puściłem raz i też nikt nie kupił. To tak jak już poszedł na siłkę, zrobił trzy treningi czy dwa i stwierdził, że to nie działa, bo nie masz efektów. No stary, spokojnie. Biznes to jest tak jak trening właśnie. Efekty są po czasie, a nie po pierwszym tygodniu. Tak samo jak nie oczekujesz, że klient po jednej serii przysiadów zbuduje nogi jak Tom Platz, tak samo twoje, twoje działania marketingowe potrzebują powtarzalności i cierpliwości. I takiego zdeterminowania i wytrwałości przede wszystkim, nie? Szósty błąd to jest zostawienie klienta z obiekcją, muszę to przemyśleć i dam znać. To jest taki klasyczek, myślę, że na pewno też go znasz. I to najczęściej to znaczy jedno, że nie pomogłeś klientowi podjąć decyzji. Dlatego, że ludzie nie lubią podejmować decyzji. Boją się tego, odkładają, zle- zwlekają, bo to nie jest komfortowe podejmowanie decyzji, tym bardziej takich decyzji, gdzie w grę wchodzą pieniądze. A jeśli ty im tylko powiesz, to daj znać, wiesz co się stanie? dziewięćdziesiąt procent z nich, dziewięćdziesiąt osiem procent nawet może bym rzekł, nie da znać. Nie wiem, czy zaskoczyłem, czy nie, natomiast tak, tak będzie. Twoja rola to nie jest tylko zaprezentować ofertę, ale też pokazać, dlaczego teraz jest dobry moment, żeby zacząć właśnie. Że często jest tak właśnie w branży fitness, że ktoś odwleka już to pójście na siłownię od już kilku miesięcy, nie? Czyli od kilku miesięcy stoi w miejscu. I najlepszy moment na zasadzenie drzewa był dwadzieścia lat temu, a drugi najlepszy moment jest teraz. To jest też przysłowie, które możesz właśnie przytoczyć przykładowo właśnie klientowi, że już odwleka ten swój problem kilka miesięcy i to jest właśnie czas teraz, najlepszy czas jest teraz, żeby zacząć coś z tym robić. Im szybciej zacznie, tym szybciej będzie miał efekty, tak naprawdę, nie? No i najgorsze, co możesz powiedzieć teraz temu klientowi, gdy on powiedział, że musisz to przemyśleć, jest coś powiedzenie w stylu przemyśl sobie i odezwij się, daj znać, czy jak będziesz gotowy, coś w tym stylu, nie? No bo potem już się nie, odze- nie odezwie. <laughs> W dziewięćdziesięciu ośmiu procentach przypadków. Zamiast tego naucz się konkretnie rozbijać obiekcje. Na przykład zadawaj pytania właśnie, co konkretnie chciałbyś przemyśleć. Spoko, kumam, ale powiedz mi, co konkretnie chciałbyś przemyśleć sobie. Albo właśnie coś w tym stylu, że z tym muszę to przemyśleć jest tak, że albo ktoś nie widzi wartości w usłudze, w... albo cena po prostu jest dla niego za wysoka. Co jest w twoim przypadku? Czyli też pokazujesz klientowi, że wiesz, o co chodzi, wiesz, czym to się je <clears throat> i że już nie jest pierwszą osobą, która mówi, że musi to przemyśleć, nie? Bo czasem to nie jest kwestia ceny, tylko strachu właśnie, niepewności i niezrozumienia. Siódmy błąd, działanie na czuja bez planu. A dobra, wrzucę jakąś rolkę, wrzucę jakąś, jakiś post, może siądzie. Albo może zrobię promkę, jakąś reklamę od jutra. No nie stary, <laughs> nie, to tak nie działa. To tak jakbyś szedł na siłkę bez planu treningowego i dzisiaj klata, jutro cardio, pojutrze może nogi i potem zdziwienie, że nie ma efektu. Biznes też potrzebuje planu, strategii, celów, pomiaru.
Masz plan treningowy dla klienta? Super. A powiedz mi, czy masz plan marketingowy dla siebie? Masz plan na to, jak pozyskiwać klientów? Założę się, że nie. <laughs> Natomiast jeśli nie masz, to jest właśnie ten moment, żeby stworzyć sobie taki plan. Stworzyć sobie taki plan i ruszyć z buta, a nie czekać na, na polecenia, czekać na to, aż ktoś cię poleci i zacząć robić po prostu samemu, wychodzić proaktywnie do tego klienta, nie? Pokazać mu, że istniejesz, że jesteś w stanie zagwarantować mu efekty, że jesteś w stanie dostarczyć mu efekty. Yy, także jeśli chcesz, żebyśmy wdrożyli do Twojego biznesu yy, mój autorski lejek marketingowy TrenerGrowth, który pozwala na pozyskiwanie klientów regularnie i przewidywalnie, bez potrzeby publikowania organicznych treści, bez działania na oślep, czy bez właśnie czekania na polecenia, to kliknij pierwszy link w opisie i umów się na bezpłatną konsultację ze mną, gdzie sprawdzę, czy jestem w stanie Ci pomóc. Dzięki bardzo za oglądanie, trzymaj się, do następnego.